Zadbaj o prawidłową masę ciała. Ani niedobór, ani nadmiar nie jest dobry. Ekstrema nigdy nie są dobre. Skupmy się na nadwadze, bo to jest problem ponad trzydzieści procent Polaków. Nadciśnienie tętnicze, insulinooporność, niealkoholowe stłuszczenie wątroby i wiele, wiele, wiele innych chorób wyrastają jak grzyby po deszczu, kiedy pojawi się nadwaga, a szczególnie depozyt tłuszczu, ten tutaj wisceralny, brzuszny, ta oponka, którą <clears throat> niestety wiele osób nosi. Nie trzeba być śmieciojadem tak zwanym, żeby dorobić się paru kilogramów więcej. Posłuchaj, wystarczy sto kilokalorii więcej codziennie niż twoje potrzeby. I po roku ważysz pięć kilo więcej. Pomyśl sobie, co będzie po dwóch latach, po pięciu, po dziesięciu. Uuu, nieźle, prawda? I teraz nie namawiam cię do liczenia kalorii, bo to jest trochę przestarzały pomysł, ale skoncentruj się na jakości produktów, które kupujesz. W sklepie zwróć uwagę na jakość, dlatego że produkty dobrej jakości dostarczają składników odżywczych, ale nie ma tam nadmiaru kalorii. W związku z tym szukaj certyfikatów jakości. Dlaczego certyfikatów jakości? Bo nie wystarczy napis, że babunia albo dziadunio to zrobił gdzieś u siebie em, na wsi, tylko certyfikat jakości daje ci tę gwarancję. Takim certyfikatem jest na przykład Q A F P.